Cześć, witajcie na kanale firmy Aplauz. Mam na imię Edek i w dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować naszą opowieść o wyjątkowych produktach niemieckiej marki Neumann Berlin, które zapisały się nie tylko w historii firmy, ale i całej branży audio. Jeśli tematyka tej serii jest dla Was interesująca, to w opisie tego materiału znajdziecie linki do wcześniejszych naszych odcinków. Dziś natomiast porozmawiamy o bardzo interesującej konstrukcji. Mikrofonie USM 69 z 1979 roku. No to lecimy! 1979 rok był dość bogatym w wydarzenia o historycznym znaczeniu. W styczniu 1979 roku doszło do obalenia monarchii w Iranie i ustanowienia Islamskiej Republiki Iranu, co miało wpływ na politykę na Bliskim Wschodzie oraz relacje międzynarodowe, a także przyczyniło się do wzrostu napięć w regionie. W maju 1979 roku Margaret Thatcher została pierwszą kobietą premierem Wielkiej Brytanii. Jej konserwatywny rząd wprowadził szereg reform ekonomicznych, które miały ogromny wpływ na brytyjską gospodarkę i społeczeństwo. Miesiąc później Stany Zjednoczone i Związek Radziecki podpisały układ SALT II, który ograniczał liczbę strategicznych broni jądrowych. Układ ten miał na celu złagodzenie napięć między dwoma mocarstwami atomowymi i ograniczenie ryzyka wybuchu konfliktu zbrojnego. W 1979 roku miała też miejsce premiera filmu Czas Apokalipsy w reżyserii Francisa Forda Coppoli. Ten epicki film wojenny zdobył uznanie krytyków i publiczności, stając się jednym z najbardziej wpływowych dzieł kinematografii. Ogólnie druga połowa lat 70. była dość interesującym okresem. Szalał globalny kryzys energetyczny, który był spowodowany podwyżkami cen ropy naftowej oraz ograniczeniami w dostawach surowców energetycznych. Kryzys ten miał ogromny wpływ na gospodarkę światową, prowadząc do recesji w wielu krajach i zmiany sposobu myślenia o kwestiach energetycznych. W 1975 roku zakończyła się też wojna we Wietnamie, która trwała od 1955 roku i o której opowiadał m.in. wspomniany wcześniej przeze mnie film Czas Apokalipsy. Z drugiej strony intensywnie rozwijała się popkultura, co znalazło wyraz w muzyce, filmie, telewizji i modzie. Powstały nowe style muzyczne, takie jak punk rock, disco czy reggae. To także czas narodzin i popularyzacji komputerów osobistych, takich jak Apple II, TRS-80 czy Commodore PET, które stały się dostępne dla szerokiej publiczności. Zaczęły się także rozwijać podstawowe technologie, które były fundamentem dla przyszłego internetu. Powstały protokoły komunikacyjne, takie jak TCP/IP, które umożliwiały komunikację między komputerami na odległość, co stanowiło kluczowy krok w rozwoju globalnej sieci. W latach 70. kontynuowano rozwój technologii lotniczych i kosmicznych. W 1976 roku na rynek trafił pierwszy supersoniczny samolot pasażerski Concorde, który umożliwił podróże na dużą odległość w krótkim czasie. W 1977 roku NASA wysłała na Marsa sondę Viking 1, która przekazywała pierwsze zdjęcie powierzchni planety. W drugiej połowie lat 70. XX wieku technologie audio również doświadczyły kilku istotnych zmian i innowacji. W latach 70. kasety magnetofonowe stały się powszechnym nośnikiem dźwięku. Powstały nowe modele wzmacniaczy, głośników i gramofonów, które oferowały coraz lepszą jakość dźwięku i wydajność. Technologie nagrywania dźwięku również doświadczyły znacznego rozwoju. Pojawiły się nowe technologie nagrywania wielośladowego, które umożliwiły producentom muzycznym tworzenie bardziej złożonych aranżacji i efektów dźwiękowych. Wzrosła również popularność studyjnych procesorów efektów, które dodawały nowe brzmienie i tekstury do nagrań. W latach 70. nastąpił również rozwój technologii reprodukcji dźwięku w kinach. Powstały nowe systemy dźwiękowe, takie jak Dolby Stereo, które umożliwiły kinom oferowanie bardziej imersyjnych doświadczeń dźwiękowych dla widzów. W takich oto złożonych okolicznościach historycznych pojawił się na rynku stereofoniczny mikrofon Neumann USM 69. Jeśli pamiętacie z naszych wcześniejszych odcinków, technologia nagrywania dźwięku stereo zaczęła się rozwijać już w latach 60. XX wieku. Na początku siódmej dekady Neumann poszedł jeszcze o krok dalej i zaproponował urządzenia do nagrywania dźwięku binauralnego, głowę KU 80, którą omówiliśmy we wcześniejszym materiale. Link do niego w prawym górnym rogu Waszego ekranu. Ogólnie rzecz biorąc, nagrania stereofoniczne można uzyskać za pomocą dwóch mikrofonów monofonicznych. Jednak nagrywanie stereo przy użyciu dwóch oddzielnych mikrofonów może być czasami dość kłopotliwe, zwłaszcza w przypadku konfiguracji X, Y i MS, gdzie dwie kapsuły muszą być umieszczone bardzo blisko siebie pod określonym kątem, aby zapewnić precyzyjne obrazowanie. USM 69 był zatem odpowiedzią na rosnący popyt na nagrania stereofoniczne przy jednoczesnym zwiększaniu wymagań odnośnie prostoty takich nagrań. USM 69 powstał na bazie modelu SM69 FET z 1970 roku, który z kolei był tranzystorową wersją SMA69 z 1964 roku. USM 69 był więc mikrofonem stereofonicznym zawierającym dwie pojemnościowe kapsuły mikrofonowe K870 z podwójną membraną o średnicy 34 mm i możliwością zmiany charakterystyki kierunkowości. Jego właściwości akustyczne były identyczne z właściwościami stereofonicznego mikrofonu pojemnościowego SM69 FET, ponieważ cała konstrukcja kapsuły została wykorzystana w niezmienionej formie. Różnica natomiast polegała na tym, że w przypadku SMA69 charakterystyka kierunkowa była ustawiana zdalnie. Natomiast w USM 69 charakterystyka kierunkowa obu kapsuł jest wybierana niezależnie za pomocą dwóch przełączników obrotowych zamontowanych płasko w korpusie mikrofonu. Dla każdej kapsuły można wybrać jedną z pięciu charakterystyk: dookólną, szeroką kardioidalną, kardioidalną, hiperkardioidalną lub ósemkową. Dwa wbudowane specjalne wzmacniacze konwertujące impedancję zapewniają USM 69 o 10 dB więcej headroomu niż w SM69 FET, co przekłada się na zakres dynamiki 119 dB.
Dzięki temu można bez problemu wychwycić bardzo głośne źródła dźwięku z bliskiej odległości. USM 69 sprawdza się jako jednopunktowy mikrofon stereofoniczny do wszystkich technik stereofonicznych, takich jak XY, MS i w technice Blumleina. Górną kapsułę można obracać w zakresie 270 stopni. Mikrofon można również używać w trybie monofonicznym, z dwiema różnymi charakterystykami kierunkowymi jednocześnie. Każda kapsuła ma swój własny wzmacniacz zasilający osobne piny złącza wyjściowego XLR5. USM 69 to zatem dwa niezależne mikrofony w jednej wygodnej obudowie. Dzięki niskiemu poziomowi szumów własnych wynoszącemu 13 dB i wysokiemu poziomowi SPL wynoszącemu 132 dB, USM 69 można ustawić w dowolnym miejscu, aby uzyskać najlepszy dźwięk i obrazowanie, bez obaw o nadmierny szum czy zniekształcenia. Jak już wspomniałem wcześniej, w obudowie mikrofonu znajdują się dwa oddzielne i niezależne wzmacniacze, po jednym dla każdej kapsuły. Obwody te zawierają filtr poddźwiękowy, który skutecznie tłumi zakłócenie podźwiękowe powodowane przez wiatr lub hałas przenoszony przez obudowę. Biorąc to wszystko pod uwagę, można stwierdzić, nie mijając się z prawdą, że USM 69 to doskonały mikrofon stereofoniczny do wszelkich zastosowań muzycznych. Sprawdzi się w przypadku zespołów wokalnych i instrumentalnych, perkusji, fortepianu czy harfy. USM 69 to także doskonały mikrofon do rejestrowania słuchowisk radiowych i produkcji audiobooków, oferujący podobne brzmienie do branżowego standardu, czyli Neumanna U87, ale z dodatkową perspektywą stereo. A ponieważ obie kapsuły w USM 69 działają całkowicie niezależnie, można go używać jako mikrofonu monofonicznego, który jest backupem sam dla siebie. Jeśli jedna kapsuła przestanie nam działać lub zostanie przypadkowo odłączona, mamy do dyspozycji drugą. Nawet w rzadkich przypadkach, gdy przetwornica prądu stałego dla polaryzacji kapsuły odmówi posłuszeństwa, USM 69 nadal będzie działał, ponieważ obie kapsuły automatycznie wybiorą wzór kardioidalny i będą kontynuować pracę z nieznacznie zmniejszoną czułością. Podsumowując, Neumann USM 69 jest wyjątkową konstrukcją, która znacznie upraszcza proces nagrywania dźwięku stereofonicznego. USM 69 pozostaje w sprzedaży od 1979 roku, a jego korzenie sięgają jeszcze dalej, 1964 roku. I mimo że jest to już dość wiekowy i drogi mikrofon, kosztujący ponad 26 tysięcy złotych, to nadal cieszy się popytem i uznaniem wśród profesjonalistów. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za Waszą uwagę i mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, to poproszę o kciuk w górę i suba. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!